Siemano jesieniory, dziś lekcja edukacji zdrowotnej. Na początek musicie podpisać, że jako nauczyciel mam prawo do zdebilizowywania waszych komórek mózgowych na rzecz jedynej słusznej ideologii, jaka istnieje. Podpisane, to teraz możecie wyrzucić mózg, bo i tak wam się nie przyda. Temat pierwszy w tym wybitnym programie nauczania to: ile jest płci? W tym celu pokażę wam nic niezwiązane ze sobą randomowe slajdy z internetu. O nie, Pawełek chce coś powiedzieć. Kto mu przykleił usta do kaloryfera?
Proszę pana, bo ja mam dwójeczkę.
Dobrze, ale najpierw odpowiedz na pytanie, ile jest płci. Odpowiedź A, 69. Odpowiedź B, 512. Odpowiedź C, dokładnie 3,1415926 5. Odpowiedź D, 2 do potęgi delta x z pierwiastka kwantowego podzielonego na całkę funkcji x do czwartej minus 8x do szóstej razy 5, pomnożone przez funkcję wektorową 3 11.
Duelikefake. Odpowiedź D, ponieważ tak.
To zła odpowiedź. W ramach poprawy przypisuję ci obejrzenie minimum 6 godzin filmu Moonlight, w którym jak sami widzicie grają sami represjonowani aktorzy. No dobra, reszta klasy niech napisze wypracowanie na 700 stron, argumentując przy tym, czemu w ciągu ostatnich 20 lat liczba uznawanych płci wzrosła o 8 milionów procent. Nie płacą mi wystarczająco dużo, żeby wymyślać lepsze zadania. Widzimy się za 5 lat.